Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym albumem yy, z kolekcji Bohemian Wedding. Już jeden album z tej kolekcji widzieliście, to jest mój drugi album z tej kolekcji. Album tym razem jest troszeczkę większy, obszerniejszy. Tamten był na cztery karty, ten jest na sześć kart. Bindowany jest metodą Stack the Decks Plusem, ale takim wzmacnianym przeze mnie. Oprawiony jest w płótno, tym razem w kolorze bordowym. Ma wymiary siedemnaście na dwadzieścia pięć centymetrów. Grzbiet ma centymetrów dziesięć. Wykorzystane są tutaj elementy do podbijania tła w kolorze różowego złota na okładce, zwykłego złota w środku. Na okładce mamy ramkę na zdjęcie, które muszę dopiero wywołać, ale przygotowałam sobie swoje zdjęcia ślubne, żeby Wam pokazywać tutaj. I tutaj mamy rameczkę, za którą wsuniemy sobie zdjęcie. A, trochę mi ciężko chodzi ta rameczka, ale generalnie tutaj bardzo ładnie, zobaczcie, się wsuwa zdjęcie. E, za tą ramkę mamy narożniki tym razem pozabezpieczane e, metalowymi narożnikami w kolorze różowego złota. Tak mi jakoś do tego albumu tutaj to pasowało. Zawiązywany jest na wstążeczkę bordową, satynową, taką mięciutką, delikatną, fajną wstążeczkę. Tak jak mówię, specjalnie ten bordowy papier, który mi tu wy, bordowe płótno, które mi tego albumu strasznie pasowało. Te przecudne papiery w kwiaty, które są w tej kolekcji, uważam, że czymś tak nieprawdopodobnym, że aż po prostu musiały się znaleźć na okładce. Otwieramy. I tutaj jest bardzo ciekawa rzecz w tym albumie, ponieważ co którąś stronę w różnych miejscach poumieszczałam dodatkowo takie sentencje o miłości, o małżeństwie. Tutaj mamy klapeczkę otwieraną do góry. Całość jest pop-upem otwieranym do góry, o, w ten sposób. I mamy klapkę otwieraną w dół na kolejne zdjęcia i tutaj mamy kolejny, kolejną sentencję. Tutaj mamy elementy z takich elementów do wycięcia, które można było dokupić do kolekcji. Ja je sobie nabyłam i tutaj umieściłam. Tutaj też jest miejsce na zdjęcie. Też mamy ramkę, za którą możemy sobie wsunąć zdjęcie poziome. I to jest w ogóle ciekawe miejsce, ponieważ y, ja sobie wymyśliłam, że tu może się znaleźć miejsce ślubne, zdjęcie ślubne. Generalnie album jest na pięćdziesiątą rocznicę ślubu, stąd ten złoty kolor i ta kolorystyka. Następna strona to jest klapka otwierana w bok. Tutaj mamy klapkę ze złotym podbiciem. Zobaczcie, jak będzie super wyglądała ze zdjęciem.
Myślę, że prezentuje się to wyjątkowo ładnie. I klapka otwierana w bok i zobaczcie, ta klapka pokrywa się z kieszenią i to jest zabieg celowy. I tutaj mamy kieszeń, która nam przedstawia, eksponuje piękny arkusz papieru mintajowego. W kart-, w klapce mamy, w kieszeni mamy maty na zdjęcia, a całość jest otwierana w bok. I znowu mamy tutaj przepiękny, cały mintajowy papier. Pokażę Wam, bo uciekło mi z kadru. Cały arkusz mintajowy. Strony w środku mają piętnaście i pół na dwadzieścia cztery centymetry i są zrobione w taki sposób, żeby y, móc wykorzystać na nich połówki pa-, papieru trzydzieści na trzydzieści, żeby wykorzystać tę kolekcję maksymalnie, jak to jest tylko możliwe. Następna strona to są klapki otwierane na boki. Tutaj macie znowu element z kolekcji. Ja sobie ten arkusz z tymi, papier-, z tymi papierami, może z elementami do wycięcia, takie są karty w Mintaju. Pocięłam sobie ten arkusz i te elemenciki, te, te, te małe karty poumieszczałam w różnych miejscach albumu, ale to też wiecie, bo ja też często w moich albumach to robię. Tutaj mamy pop-up otwierany w dół na sześć zdjęć poziomych i pop-up otwierany do góry również na sześć zdjęć poziomych. I zamykamy. Następna strona to są klapki otwierane do góry i na dół. I tutaj mamy, zobaczcie, nie dość, że jest cały arkusz pocięty w taki sposób, żeby była ciągłość, to tutaj mamy zrobione coś, co w tym albumie wyko-, zrobiłam po raz pierwszy, czyli książeczka, książeczka. I jak to otworzymy, to tutaj mamy kolejną książeczkę na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy, y, sentencję, natomiast tutaj ładnie nam zdjęcie wejdzie. Można by było oczywiście tutaj też zdjęcie umieścić, ale chciałam, żeby ten papier było ładnie widać, więc ta sentencja się tutaj znalazła. No i to nie koniec, bo całość otwieram do góry i tutaj mamy pop-up. Tutaj Wam pokażę ten pop-up, zobaczcie, tutaj mamy pop-up z pięknymi kwiatami, z tortem, z świeczkami. To są te elementy do wycięcia właśnie. U góry mamy sentencję i miejsce na zdjęcie. I na dole też mamy k-, miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Zobaczcie, to pięknie się to prezentuje.
Następna strona. To są znowu klapki, które nam zamykają całość. Znowu mamy e, sentencję. O, uciekam z tym albumem z kadru. E, mamy klapki otwierane do góry i na dół. I tutaj mamy klapki podwójną w tą stronę i podwójną w tą stronę, podwójną tutaj i podwójną tutaj. Tutaj mamy osiem i tutaj na tych góra, dół dziesięć zdjęć w sumie. I tutaj możemy umieścić dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Zobaczcie. Możemy umieścić zdjęcie pionowe, a możemy umieścić pionowe zdjęcie trzynaście na osiemnaście również. Następna strona to jest książeczka otwierana do góry i na dół i na boki. Pierwszy raz taką książeczkę robiłam w tym albumie akurat. Myślę, że też bardzo fajnie wyszła i będę ją powtarzać. I mamy elemencik pop-up, który wygląda w ten sposób. Mamy dwa pionowe zdjęcia. Nie wiem, jak to zrobić, żebyście widzieli. Dwa miejsca na pionowe zdjęcia. dziesięć na piętnaście. Też tutaj są te elemenciki tak zrobione, żeby można było tutaj to zdjęcie dziesięć na piętnaście wkleić. O, bo te elementy nie są tutaj do końca przyklejone. Nie są do końca przyklejone, ale jak potrzebuję, żeby tu włożyć, to jest problem. O, gdzie one są niedoklejone tutaj do końca, że możemy te zdjęcia włożyć. I te elementy pop-up są zarówno tutaj na tych matach na dole, jak i na tym elemencie tutaj z przodu. Tak samo tutaj mamy maty na zdjęcia. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Następna strona. To jest znowu wykorzystana ta karta. Tutaj mamy znowuż sentencję. Karta jest otwierana do góry. I ta również otwierana do góry. Mamy miejsce na cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście. I karta jest otwierana w bok. I tutaj mamy znowu magię w postaci wykorzystania mintajowych grafik, mintajowych papierów. Też całość jest zrobiona z całego jednego arkusza. Mamy dwie pionowe kieszenie na zdjęcia, a dodatkową atrakcją tej strony jest przecudowny um, dziurkacz e, Marty Stewart, taki dziurkacz w serduszka, stary dziurkacz, e, który ja dostałam w prezencie chyba, albo sama sobie kupiłam, już teraz nie pamiętam, ale na samym początku mojego skrapowania jakieś ponad dziesięć lat temu.
Następna strona to jest klapka otwierana w dół, która jest tak naprawdę otwieraniem wodospadu dynamicznego. Mamy wodospad na zdjęcia dziesięć na piętnaście z klapeczką i tutaj z tym elementem z tej karty z, z elementami z kolekcji. Następna strona to są, to jest zamknięcie tagowe i tutaj mamy matę podwójnie zamykaną na zdjęcia, taką książeczkę, w tą stronę tak samo. I na dole mamy kieszeń, też cały piękny arkusz, tutaj z parą i włożone maty na zdjęcia. W tym albumie znalazło się trochę kieszeni, e, ponieważ bardzo chciałam wykorzystać ten dziurkacz, bo uważam, że on jest przepiękny i można naprawdę z nim tutaj robić cuda w takich rocznicowych albumach. E, więc jakby no, czułam, że się musi ten, ten, ten dziurkacz tutaj znaleźć. Tutaj mamy klapkę, która nam zamyka i zobaczcie, to tak wygląda, jakby to były dwie klapki zamykające stronę, ale nie, tu mamy klapkę zamykającą, ee, wodospad. Wodospad pionowy, ale montowany w górze strony. Nie montowany tutaj, tylko montowany tutaj. I to jest wodospad taki trochę naprzemienny, pionowy, trzymany tą klapeczką. Następna strona to znowu są klapki zamykające stronę. W ogóle możecie zobaczyć, że robię bardzo dużo klapek, które zamykają stronę. A powiem Wam dlaczego. To jest oszczędność magnesów, ponieważ y, stronę robię rozbudowaną, otwieraną w różne strony, a magnesy są tylko w tych klapkach. E, są oczywiście wyjątki, bo są strony, gdzie tych magnesów trzeba użyć trochę więcej, ale generalnie zasada jest taka, że te klapki pionowe bądź poziome trzymają nam stronę. Tutaj mamy otwieraną w bok i mamy pop-up znowu. Mamy cztery zdjęcia, mamy miejsce na cztery zdjęcia i mamy w drugą stronę otwierane i też mamy pop-up na cztery zdjęcia. Następna strona to mamy znowu klapeczki poziome. Tu mamy klapeczki pionowe i mamy klapkę otwieraną do góry i na dół. Tutaj mamy belly band, za które mamy wsunięte kilka mat na zdjęcia. I teraz każda z tych klapek otwieranych do góry i na dół jest jeszcze otwierana do góry. Op. I tutaj ta dolna też jest jeszcze otwierana w dół.
Gdzie te złote elementy praktycznie na każdej stronie się tutaj pojawiają. Są drobnym akcentem, ale takim, który nam się przez cały ten album przewija. I ostatnie dwie strony, to tutaj mamy klapeczki znowuż na boki. I tu mamy harmonijkę w jedną stronę, harmonijkę w drugą stronę i miejsce na zdjęcia. I na stronie tylnej, okładkowej, mamy dwie skośne kieszenie, które są zrobione z jednego arkusza papieru. I też właśnie chciałabym spróbować wykorzystać tą metodę, spróbować zrobić tak, żeby jeden arkusz na tych skośnych kieszeniach i mi się to udało i wyszło bardzo fajnie i jestem z tego bardzo zadowolona. Także cały album jest spory. Tak jak mówię, sześć kart mocno rozbudowanych, tych zdjęć tutaj wejdzie bardzo dużo. Jest bardzo dużo podwójnych bigowań, potrójnych bigowań po to, żeby było miejsce na zdjęcia. Zobaczcie, ile tutaj jest tych bigowań. Tu widać, ile jest tych bigowań. Że jak nam zdjęcia dojdą, to ten album nam nie spuchnie, bo on już ma w sobie przewidziane miejsce na zdjęcia. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się ten projekt podoba. Dajcie koniecznie znać, czy Wam się podoba. Napiszcie w komentarzu, co o tym albumie sądzicie. Dajcie łapkę w górę. A jeżeli podobają Wam się moje filmy, moje albumy, to zapraszam do subskrybowania kanału. Teraz Was serdecznie pozdrawiam, cieplutko, trzymajcie się, pa, pa!